No i wyjeżdżamy tym sposobem już z miasta Zanzibar. Udajemy się na trasę do Jambiani. No, powinno to zająć jakieś około godziny, z 60 km, co prawda. Liczyłbym, że możemy przejechać trochę wcześniej, ale pan nasz kierowca szanowny powiedział, że jednak mając na uwadze warunki drogowe i natężenie ruchu, będzie bardzo ciężko. Say hello to my camera.
Yeah.
<laughs> Hi. What's your name?
Saidi.
Saidi. Hi, Saidi.
Yeah. Yeah.
Hi.
Hi.
Imię mojego kierowcy nie jest przypadkowe. 90% mieszkańców Zanzibaru stanowią właśnie muzułmanie, a wielu mężczyzn nosi imię Saidi na cześć sułtana bin Saida, który przeniósł stolicę swojego państwa z Omanu właśnie na Zanzibar w 1840 roku. XIX wiek to okres bogacenia się Zanzibaru, a główne gałęzie gospodarki stanowił zakazany już aktualnie od wielu lat handel niewolnikami oraz dotychczas w pełni zmonopolizowane przez państwo uprawy goździków. Aktualnie ponad 80% światowej produkcji tej przyprawy pochodzi właśnie z Zanzibaru. Wpływy islamu widać nie tylko w ubiorze, ale również słychać w porannych nawoływaniach z meczetów. Jednak islam w tej części Afryki jest inną religią niż ta, którą znamy z krajów Magrebu. Brak jest tutaj oznak jakiegokolwiek ekstremizmu, a stosunek do chrześcijan jest więcej niż przyjazny. Skręt w prawo. Najtrudniejszy manewr w ruchu lewostronnym. <laughs> Podobnie tak samo trudny jak u nas skręt w lewo. Jest to sama zasada, trzeba wszystkich przepuścić i masz dopiero ostatni kolejkę. O, ale mój kierowca zrobił to znakomicie. Udało mu się pięknie przyjechać w prawo. <laughs> Coś tu u nas jest naprawdę luzem, tutaj jest wyjątkowo duże wyzwanie. Widać na ulicach Zanzibaru życie toczy się zupełnie inaczej niż w Dar es Salaam. Tutaj jest spokojniej, jest zupełnie inaczej. Mam wrażenie, że też jest w ogóle ładniej na ulicach, bardziej zadbane. Tam czułem bardziej taką Afrykę, podobną do tego, co znałem z Malawi. Tutaj natomiast czuję bardziej taki klimat kurortu, tak śródziemnomorsko. Tak mam wrażenie, że no, Tanzania, dwa inne państwa, tak, połączone pod wspólną flagą. I ta część Zan, czyli Zanzibar, no jednak się znacznie różni, mimo tak bliskiej odległości od Dar es Salaam. Pani nalewa ropę. No u nas zawsze panowie pracują na stacjach w tej funkcji. Tutaj jednak jest to kobieta, ale ona mam wrażenie pełni tutaj funkcję takiego trochę bossa. On jej zapłacił jej 10 tysięcy za 5 litrów. Czyli 10 tysięcy za 5 litrów. Dokładnie jest to <laughs> 10 tysięcy to będzie 2,6 dolara. Tak? No tak. Nie.
Słuchajcie, tyle się jedzie współcześnie z Białegostoku do Hajnówki. Też jest to 60 km i jedziemy godzinę 20. Dlaczego? Bo jest spierdzielona droga. Póki co. I wydaje mi się, że tutaj <laughs> będzie niewiele gorzej, mimo że jesteśmy w Afryce. To wygląda na to, że będziemy jechali tyle samo. To akurat nie za dobrze świadczy o naszych lokalnych drogach. Wyjeżdżałem właśnie z Zanzibaru, z miasta Zanzibar na wyspie Zanzibar i mamy jakieś 60 km. No, powinniśmy do zmroku zdążyć, no ale trochę mieliśmy opóźnienie spowodowane promem. Prom dzisiaj się nie spóźnił, natomiast był po prostu powolny jak ślimak. No, w hotelu mówiono mi, że będę nim płynął maksymalnie godzinę, 40 minut, a faktycznie płynąłem 2,5 godziny, no, wraz z całą tam jeszcze zamieszaniem na lotnisku, na stacji promów związanej z dokumentami. Także no, nie, już myślałem, że o tej porze już będę sobie siedział z Marcinem, którego dzisiaj poznacie, ci oczywiście, którzy go nie znają, i z jego przyjaciółmi, których już wczoraj spotkałem. I będziemy wspólnie pili drinka w Jambiani, właśnie w tej miejscowości słynnej z kitesurfingu. No, ale jednak mam mały delay, no, także jeszcze chwila. No, drugą trochę niewiadomą jest kwestia hotelu, bo w tym hotelu, w którym śpią moi przyjaciele, miejsca nie ma. Jeszcze rano były miejsca w hotelu obok, aczkolwiek no to było wszystko przez booking, tak? Liczę, że może będąc tam na miejscu Marcin, czy też ja, czy też Marcinowi, albo mi uda się te miejsca w jakiś sposób załatwić. Także stay tuned, niedługo do Was wracamy. A w bólach to w bólach, późno to późno, ale udało się dzisiaj dojechać. Co prawda śpię dzisiaj na dostawce, ale dzięki Marcinowi i jego koledze będę miał gdzie spać, bo inaczej by się skończyło tak, że będę spał na plaży, chociaż tutaj też byłoby całkiem przyjemnie. Także dzisiaj pierwszą noc jesteśmy tutaj.
Robisz vloga?
No, będzie pamiątka. Cześć Marcin. Wreszcie się spotkaliśmy po 5 dniach. Znaczy wczoraj się widzieliśmy, ale dość krótko.
No ale intensywnie, krótko intensywnie.
<laughs> Powiedz, jak ci się podoba na Zanzibarze? Bardziej ci się podobało w Dar es Salaam, czy bardziej ci się podoba na Zanzibarze?
A jest... Wiesz co, po kilku dniach bardzo intensywnej podróży jednak taki Zanzibar powolny, leniwy, jointowy, to jest coś, to jest to, czego aktualnie potrzebuję.
<laughs> Nie no, na Zanzibarze jest klimat, jest zupełnie inaczej niż było w Dar es Salaam, jest spokojniej, zupełnie ciszej, czas płynie inaczej, no. Ale jestem ciekawy, czy też znajdziemy tutaj podobne miejsca jak te, co wczoraj byliśmy, gdzie będzie można trochę potańczyć. Myślę, że tak, no.
Myślę, że spokojnie. Myślę, że to jest taka miejscówa, że wiesz, no tak z doświadczenia powiem ci, że też tam, gdzie są kajty, to jest dużo młodych ludzi i dużo imprezowych ludzi, więc myślę, że w tamtych miejscówach Jak niekoniecznie tam na miejscu, to oni będą wiedzieli, gdzie musimy pojechać.
A. Ja to się bardzo w ogóle cieszę i dziękuję Marcinowi, że zgodził się dzisiaj mnie przykimać na dostawce. Co prawda, z tego co wiem, będę musiał mieć nogi podkurczone gdzieś pod szyję, żeby w ogóle się na niej zmieścić. Ale mimo wszystko dzięki temu przynajmniej nie będę musiał spać na plaży, bo tak to też by się mogło dzisiaj skończyć, bo niestety jest, wbrew temu co mówią, jest bardzo dużo hoteli zajętych, nie?
Nie no słuchaj, wiesz, mamy łoże małżeńskie tam z Mariuszem, ono jest na tyle duże, więc nawet we trójkę się chyba zmieścimy.
To ja mogę po środku w razie czego.
<laughs>
Jest wtorek, 2 marca. Jestem już w punkcie docelowym, znaczy dotarłem do Marcina na Zanzibar. Jak widzicie, pogoda jest zajebista. Ja co prawda muszę się przenosić z pokoju do pokoju, a tych bagaży mam trochę. No naprawdę jest tutaj rajsko i jest to miejsce prowadzone przez Włochów. W 2016 roku nie było tutaj nic, a właściciel płynął z katamaranem, dostrzegł potencjał tego miejsca, no i postawił ten hotel. Hotel oczywiście w afrykańskim stylu, bardzo kolonialny, polecam wszystkim. Ludzi, jak widzicie, nie jest dużo, to jest tylko 14 pokoi z przepięknym basenem, z przepięknym widokiem na ocean. I goście głównie są aktualnie z Polski, trochę z Rosji, a parę osób też z jakichś dalekich krańców świata, ale Europejczyków dużo nie ma. Znajomi poszli się trochę przejść, zobaczyć, a wybadać kwestię z kitesurfingiem. Ja teraz się przenoszę, bo wczoraj spałem na takiej małej dostawce. Więc, no jak widzicie, jest pięknie. Pokażę wam zaraz mój pokój. Tam bardzo fajny widok na restaurację w środku, bardzo w klimacie. A każdy pokój wygląda mniej więcej tak samo. Tak wygląda mój. O, piękna woda, czysta. Czysty pokój. W zajebistym klimacie. Mój pokój nie ma tych dostawek, więc nie pokażę wam łóżka, na którym spałem u Marcina. Mamy lustro, hej, witam. Jest bardzo ładnie, klimatycznie. Ostatnie dwie noce wyjazdu też tutaj zostaję, natomiast no, jutro muszę się gdzieś wynieść, gdyż nie ma tutaj jeszcze już więcej pokoi. No, ale jest też baza Polaków niedaleko, więc może tam się zatrzymam. Zobaczymy. Tym sposobem prosto z hotelu przenosimy się na plażę. Zobaczcie, jesteśmy nad oceanie. Nie wiem, czy to jest odpływ, czy przypływ, bo nie jestem jeszcze trochę familiar w tych opisach. Natomiast no, widać, że łódki stoją i można do nich podejść. To jest chyba odpływ aktualnie. Plaża jest bardzo szeroka, piaszczysta. Do złudzenia przypomina plażę na Bałtyku. Wieje. Czuć wiatr. Moi znajomi, z którymi tutaj jestem, wiem, że przyjechali również w celach kitesurfingowych. W związku z czym ta pogoda na pewno im odpowiada.
Zobaczcie, jest pięknie. Po prostu bajkowo, naprawdę. Otoczenie jest jak w bajce. No, jeśli chodzi o mnie, to tutaj jestem. Uważam na słońce. Obiecałem sobie, że nie będę przebywał dziennie dłużej niż 20 minut, bo słońce afrykańskie pali. Bardziej tutaj jest bardzo wietrznie. A ten wiatr jest złudny, ponieważ on daje ci wrażenie, że wcale nie jest tak gorąco jak jest, a jest piekielnie gorąco. I teraz w momencie tego odpływu ten piach, po którym się idzie, przypomina glinę. I trzeba było zdjąć japonki, ponieważ w nich w ogóle się nie dało iść. Wybieramy się tam dalej, zobaczycie, mamy tutaj chyba wędkarzy. Do nich podejdziemy, może powiedzą nam parę słów, o co tutaj chodzi. Muszę patrzeć też trochę pod nogi, ponieważ trzeba uważać na różne rzeczy, które są w wodzie, głównie jeżowce, ale również kraby. No właśnie zaraz zobaczymy, który tu będzie. Ale nie on, wiesz, on właśnie wspominał, że będzie się wybierał na drzewo, tylko chciał wybrać najbardziej dojrzałe. Właśnie nam szykują danie spoza karty. Specjalny kelner będzie się wspinał na drzewo, ale chyba jeszcze nawet nie wie, które. Wybiera, z którego drzewa wybierze nam kokosy. Yeah, you will be on YouTube. What's your name?
Captain Habib.
Kapitan Abib. Kapitan Abib, let's go. You choose the highest one, so you must be good at it, I see. Oh, you are two of them. So we have two guys who are trying to catch for us some coconuts from the top. Free coconuts for three guys who want to drink a coconut. Let's try it. Oh, it's a special equipment.
Yes.
Special equipment not to harm itself. And he is moving to the top. Higher and higher. Oh my God. It looks amazing. Is it safe? Tell me. Is it safe or risky?
So?
Safe, risky, no risk?
Yeah, no, no problem, yeah.
No problem? The most important that no problem. <laughs> Okay, we hardly see him from this side, so we must change the side due to the sun. Should be better right now. Watch your head. <laughs> Yeah, he's doing it. He's doing it. Will the coconut flow down or he will take this coconut with himself? Let's check it. Yeah, one is here.
Boom! It's here. And third one, boom. Yeah. So he make a good job. Zrobił naprawdę dobrą robotę. Jest jeszcze czwarty kokos. Watch your head. <laughs> Czwarty kokos. So who will take the fourth one? <laughs> So one coconut is still possible to take if you would like. Po udanym dniu nad oceanem i przy basenie wybraliśmy się w podróż na północ wyspy, by wypić drinka w pocztówkowym The Rock oraz zobaczyć zachód słońca w znanym na cały Zanzibar Kea Funk. Tak, musimy właśnie tam się wybrać na jedzenie czy na coś do picia.
Po prostu.
Że to jest dużo turystów i klimat jest dość fajny. O, jakoś akurat ucichły, nie? W dobrym momencie zaczęły płynąć, jak ucichły trochę fale. Bo jak płynęli w tamtą stronę, to zapierdzielały fale bardzo mocno.
Ja rozumiem, że pani Masajka tutaj
No i tym sposobem już stąd wychodzimy. Bardzo fajna miejscówka, ale $100 za 5 drinków i dwa dania to trochę dużo. Bye!
Bye, thank you.
Say hello!
Hello!
<laughs>
W sumie taka jednodniowa impreza, tylko że z zajebistymi DJ-ami i z 5 czy 6 scenami.
Maria, pamiętam, jak wyszliśmy z tego tunelu.
Docieramy na miejsce, w którym będziemy mieli zachód słońca. Podobno przepiękny, najlepszy na całej wyspie.
Cicho, nagrywa YouTube'a.
<laughs> Kolejny odcinek z cyklu Budko pozwól żyć.
Zrób wywiad z driverem.
Hello! Say hello to my friend in Poland. <laughs> Poland. <laughs> Good automobile. Perfect. Perfect, perfect driver, perfect automobile. Alles good.
Chicken, Supa mobile.
Chicken. Kentucky chicken. Run, chicken, run. Uuu, fuck. Ale to jak się wjeżdża jak do dżungli przez to.
A to jest kurwa kurz.
Ognisko zrobił. <laughs> Nie, ktoś ognisko zrobił.
To jest typowy ogień chuj.
Miał być po prostu zachód słońca, a w tle, nie wiem czy słyszycie, gra techno. Także będzie niespodzianką, w ogóle musimy dotrzeć przez te bagno tam.
Czeka nas na miejscu chyba jakaś niespodzianka, bo miał być to po prostu spokojny zachód słońca, odrobina jakiejś animacji, a już dochodząc tutaj widzimy, że to jest chyba hotspot hotspotów. Uwaga na jeżowce! Tak.
Idziemy na disco, disco.
Techno! Techno nas czeka.
Disco, disco. Disco, disco.
Aż jestem w szoku, co nie tego się spodziewaliśmy.
Tak jedziemy tutaj, już jesteśmy niepewni, jakiś chicken po drodze przebiega.
Tak.
Jeszcze z jakiegoś czarnego dildosa to wszystko leci.
Maybe.
Is there any place around that we can eat something?
Only here, Kaifeng, where there is the disco.
You mean the way where the party is, the disco is, okay.
Yes. Yeah. There is a
<laughs> Hakuna Matata?
Hi!
Hakuna Matata.
Rafiki?
Rafiki.
Rafiki.
<laughs> Cheers, man.
Aż trochę się spóźniliśmy na zachód słońca, bo niestety w obiektywie go tak dobrze nie widać. Ale na żywo wygląda niesamowicie.
Kea Funk przerósł nasze najśmielsze oczekiwania. Impreza na plaży przy zachodzącym słońcu ze znakomitą muzyką w tle. Poczuliśmy luz i klimat, jakiego przez rok pandemii nie mogliśmy poczuć w Polsce. Ta impreza odbywa się tam cyklicznie, zawsze raz w tygodniu. W tym sezonie był to wtorek, jednak gdybyście się wybierali na Zanzibar, koniecznie sprawdźcie, czy nic się nie zmieniło. Jest to obowiązkowy punkt każdej wizyty na tej wyspie.
Moça, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te.
Getting tired of you. Sometimes you have to look and listen. You can even learn from me. Little knowledge is dangerous. It's my life. Set me free, so you beg, so you lie. What you see, know it all. Very little knowledge is dangerous. Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop yelling me. It's my life.
It's my life.
Saturday night, I feel the air is getting hot. Baby, baby, I make you mine, you know I take you to the top. I drive you crazy. Saturday night dance, I like the way you move.
Pretty baby, it's party time and not one minute we can lose.
Impreza w Kea Funk trwała prawie do rana, a w kolejnym odcinku zrobimy naprawdę dobry trening na hardkorowej lokalnej siłowni oraz korzystając z doskonałej pogody popływamy trochę na kitesurfingu. Do zobaczenia!
Jest zajebista pogoda.
No, nawet okno.
People move like the dance floor hot.